Pałac wzniesiony został w drugiej połowie osiemnastego wieku. W tym czasie majątek szlachecki w Glince stanowił własność rodziny von Stosch. W roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym przeszedł na własność rodu von Zobelnitz i w jego posiadaniu pozostawał do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Na początku dwudziestego wieku pałac przebudowany został w stylu neobarokowym. Remontowany był w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. Po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym rozebrana została oficyna południowa. Pałac obecnie pozostaje nieużytkowany w stanie zagrażającym katastrofą budowlaną. Barokowy pałac przetrwał dwie wojny. Później w znacjonalizowanej Polsce rezydencja stała się własnością P G R. Mieściły się w nim między innymi przedszkole, żłobek, biura i stołówka. Wraz z upadkiem P G R pałac opustoszał i niszczał. W dwa tysiące trzecim roku Agencja Nieruchomości Rolnych postanowiła wydzierżawić obiekt na dziesięć lat osobie prywatnej. Umowę zerwano po sześciu, ponieważ dzierżawca miał plany, które nie pokrywały się z zaleceniami służb konserwatorskich. Tym samym pałac ponownie stał się własnością Skarbu Państwa. Przez kolejne lata rezydencja była okradana. Zabrano wszystko, co prezentowało jakąś wartość. Zarwano stropy, przewody ze ścian, skradziono stolarkę okienną i drzwiową. Dzisiejszym wyglądem wzbudza grozę i tajemniczość. Nazwany jest Pałacem Wisielców i od dawna mówiono o tym, że jest nawiedzony. Jak głoszą lokalne podania, pałac w Glince miał powstać na terenie starego cmentarza samobójców, nieszczęśników, którzy odbierali sobie życie zawisając na drzewach przypałacowego ogrodu. Żeby dusza ta miała zyskać spokój, ludzie mieli robić krzyże przy nagrobkach z drewna owych drzew. Wtedy według legend od tamtego czasu jakaś tajemnicza siła przyciągała kolejnych samobójców do pałacu. Z kolei inna wersja legendy głosi, że właścicielem pałacu został mężczyzna, który rychło odebrał sobie życie. Można by przypuszczać, że na pałacu ciąży nieludzka klątwa, ale żadna z tych pogłosek nigdy nie została potwierdzona. Ostatnia wersja jest najbardziej możliwa. Otóż pałac jest w takim stanie, że można odejść w nim na tysiąc sposobów. Jako że uwielbiam różnego rodzaju legendy, znalazłem kilka o samej miejscowości, więc zastawiam Was za archiwalną fotografią pałacu i zachęcam do wsłuchania się. Pełnia księżyca księcia Henryka. W Glince, w lasku między cmentarzem a boiskiem szkolnym znajduje się niewielkie wzgórze porośnięte drzewami i trawą. Prowadzi przez nie droga na wspomniany cmentarz. Rośnie na nim także krzew dzikiej róży. W nocy, kiedy księżyc w pełni, a wiatr silny, właśnie niedaleko krzewu objawia się zamek. Ma to swoje odzwierciedlenie w historii. Jest ona związana z księciem Henrykiem, który szukał żony idealnej, takiej wiernie czekającej na niego, kiedy wracałby z wypraw wojennych. Lecz niestety nie znalazł odpowiedniej kandydatki, dlatego gdy pełnia księżyca, książę Henryk pojawia się na swym koniu i wciąż oczekuje odpowiedniej niewiasty. A kiedy blask księżyca oświetli jego twarz, znika wraz ze swoim zamkiem. Ludzie mówią, że serce Henryka nadal bije i oczekuje na białogłowę, która zostałaby jego żoną. Książę zazna dopiero wtedy spokoju, kiedy ją poślubi. Ciekawscy, którzy chcą zobaczyć księcia Henryka, raczej nie mają na co liczyć, gdyż Henryk doskonale wie, kiedy ktoś się na niego zasadza. Nie dość, że się wtedy nie pojawia, to jeszcze potencjalnych ciekawskich karze chorobą. Czarny koń z Glinki. W sąsiedztwie wzgórza na pobliskim cmentarzu znajduje się kaplica pochowanego tam tragicznie zmarłego właściciela ziem, z którym związana jest kolejna legenda. Otóż uwielbiał on konie i zajmował się ich hodowlą. Przypałacowe stajnie zawsze były ich pełne. Miał on też swojego ulubieńca, czarnego ogiera, na którym szczególnie cenił przejażdżki, przemierzając swoje włości. A często jeździł brawurowo, co nie uchodziło uwagi jego żony. Prosiła go, aby uważał na siebie i nie kusił losu. Niestety rzadko słuchał jej przestróg i kiedy nie wrócił z jednego z licznych objazdów, Dla żony stało się jasne, że musiało mu się przydarzyć coś złego. Po długich poszukiwaniach znaleziono martwego pana na łące pod lasem. Obok niego ze złamaną nogą leżał jego ulubieniec, czarny ogier. Prawdopodobnie pokonując rów, koń potknął się, łamiąc kończynę, a jeździec zleciał, uszkadzając sobie kark lub doznając ciężkich obrażeń głowy. Ciało zmarłego dziedzica zabrano do pałacu w Glince i wkrótce pochowano na miejscowym cmentarzu. Żona nie mogła pogodzić się ze śmiercią ukochanego męża. Przepełniona żalem kazała pozbyć się ze stadniny wszystkich koni, a rannego ogiera nakazała dobić. Jednak czarny ogier nie dał o sobie zapomnieć. Niedługo po tym wydarzeniu czarny koń zaczął ukazywać się nocami i poszukując swojego właściciela wielokrotnie słyszano tętent jego kopyt przy fontannie w okolicach oranżerii. Widywano go na dziedzińcu, a także na miejscowym cmentarzu przy kaplicy grobowej. Krzyż pokutny z Glinki. Jeśli już jesteśmy w Glince, warto odwiedzić tamtejszy kościół pod wezwaniem świętego Marcina. Skrywa on barokową ambonę i pochodzący z siedemnastego wieku ołtarz Wszystkich Świętych. Obok kościoła spoczynek znaleźli dawni właściciele tych ziem, rodzina von Stosch. I jeszcze jedna osobliwość Glinki. Krzyż pokutny, charakterystyczny dla terenów Świętego Cesarstwa Rzymskiego narodu niemieckiego. Świadectwo średniowiecznego prawa. A prawo to za nieumyślne zabójstwo oprócz przekazania rodzinie zabitego rekompensaty finansowej, ufundowania wosku na rzecz kościoła, zamówienia ustalonej ilości mszy za duszę zabitego, współfinansowania pogrzebu, osobistej pielgrzymki do jednego ze świętych miejsc, nakazywało również ufundowanie kapliczki pokutnej lub krzyża pokutnego, tak zwanego krzyża pojednania. Krzyż ten miał być również świadectwem czynu grzesznika. Krzyż w Glince, jeden z dwóch w powiecie górowskim, wykonany jest z piaskowca i pokryty licznymi rysami i żłobieniami. Część z nich jest, uwaga, powstała w wyniku działań czynników atmosferycznych, ale wiele zostało zrobionych przez ludzi. Oto przed wiekami wierzono, że proszek zdrapany z powierzchni takiego krzyża posiadał moc uzdrawiającą. Miał on być antidotum na wszelkie dolegliwości. Macie możliwość także wsparcia mojego kanału, wysłanie mi wirtualnej kawki i pomoc w dalszych podróżach, a jak podróżach, to historiach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się. Cześć.